Zagadka z poprzedniego odcinka została bardzo szybko rozwiązana przez wielu z Was. Mieliście rację, są to jedne z wielu drzwi kościoła garnizonowego pod wezwaniem świętej Elżbiety we Wrocławiu. I zapraszam Was dzisiaj na kolejny odcinek z cyklu Wrocławskie Legendy właśnie z tego miejsca. Zapraszam. Henryk trzeci Biały, czyli książę Wrocławia w latach tysiąc dwieście czterdziestym ósmym do tysiąc dwieście sześćdziesiątego szóstego, ufundował kościół świętej Elżbiety wraz z całą parafią w roku tysiąc dwieście pięćdziesiątym trzecim zakonowi krzyżowców z Czerwoną Gwiazdą. Był to zakon chrześcijański zajmujący się głównie szpitalami oraz opieką nad schorowanymi ludźmi. A pojawił się we Wrocławiu za sprawą matki Henryka trzeciego Białego, Anny Przemyślidki. Ciekawostką jest także fakt, że był to jedyny rzymskokatolicki zakon, który został założony przez kobietę, świętą Agnieszkę Czeską. W tysiąc pięćset dwudziestym trzecim roku we Wrocławiu nastał czas reformacji, a pierwszą świątynią, która została przejęta przez ewangelików, była katedra świętej Marii Magdaleny, ta, którą znacie z poprzedniego odcinka o Mostku Pokutnic. Teraz znajdujemy się natomiast na wieży kościoła świętej Elżbiety. Była to świątynia, która w tysiąc pięćset dwudziestym piątym roku na mocy porozumienia pomiędzy biskupem, Radą Miejską, a także mistrzem Zakonu Krzyżowego przeszła w ręce ewangelików. Od razu możecie się domyślić, katolicka część mieszkańców Wrocławia podniosła wielkie larum i głosy oburzenia. Przepowiedzieli także bardzo szybką, nieuchronną karę niebios za takie działanie i takie postępowanie władców Wrocławia. Można uznać, że przepowiednia wypełniła się już sześć lat później, ponieważ dwudziestego czwartego lutego tysiąc pięćset dwudziestego dziewiątego roku nad Wrocławiem rozpętała się potężna wichura, której wiatry zdmuchnęły potężny ołowiany hełm wieży kościoła świętej Elżbiety wprost na wrocławski rynek. I tylko za sprawą tego, że działo się to wszystko późno w nocy, prawdopodobnie nikt nie ucierpiał poza jedynie bezpańskim czarnym kotem. Po tym wydarzeniu katolicy zaczęli ogłaszać wszem i wobec oczywiście, że była to kara boska. Natomiast druga strona kontratakowała, twierdząc, że był to obraz aprobaty Bożej, ponieważ nikt w tej katastrofie nie ucierpiał. Ale z kościołem świętej Elżbiety wiąże się także jeszcze jedna legenda. Otóż jeszcze na początku dziewiętnastego stulecia na wieży kościoła znajdowała się spiżowa płaskorzeźba upamiętniająca legendę o duchu złej kupcowej. Kobieta ta była mieszkanką średniowiecznego Wrocławia, a jej mąż sprzedawał płótno nieopodal wrocławskiego rynku. Po śmierci męża kobieta ta przejęła po nim biznes i sprzedawała płótno tak, jak robił wcześniej to jej mąż. Ale niestety nie podchodziła rzetelnie do swojego zadania i oszukiwała na sprzedawanym materiale. Okoliczni kupcy byli oszukiwani na płótnie, przez co kobieta w bardzo szybkim czasie wzbogaciła się.
Gdy umarła, została pochowana na cmentarzu nieopodal kościoła świętej Elżbiety. Jednak jej duchowi nie dane było odpoczywać w spokoju po dokonaniu żywota. Musiał on bowiem co nocy wychodzić z mogiły i tym razem już rzetelnie mierzyć niezliczone metry płótna. Ale pewnego dnia strażnik z wieży kościoła świętej Elżbiety postanowił em, oczywiście po kryjomu podejść niedaleko zjawy, która była zajęta mierzeniem płótna, i ukraść kawałek dla siebie. Gdy mu się to udało, zaczął czym prędzej uciekać w stronę wieży kościoła, by schować się w swojej stróżówce, która znajdowała się prawdopodobnie na czwartym piętrze. Zjawa, gdy tylko spostrzegła się, że ktoś ją okradł, od razu ruszyła w pościg za strażnikiem i już prawie go dogoniła, wbiegając za nim po schodach, gdy nagle usłyszała pijanie koguta. Oznaczało to, że nadchodzi ranek. Wtedy to zjawa zawyła bardzo donośnie i od tamtej pory już nikt więcej jej nie widział. Natomiast legenda głosi, że strażnik z kościoła, z wieży kościoła świętej Elżbiety ze skradzionego materiału uszył sobie płaszcz, który nosił jeszcze przez wiele lat. Możliwe, że to właśnie tutaj, bo prawdopodobnie była to czwarta kondygnacja, uciekł strażnik, który ukradł kawałek sukna zjawie z cmentarza pod kościołem świętej Elżbiety. Lecz jednak nad tym naszym wrocławskim kościołem musi ciążyć chyba jakieś fatum, ponieważ w dwudziestym wieku aż trzykrotnie dosięgały go różne kataklizmy. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym, dokładnie czwartego czerwca, około godziny czwartej nad ranem, nad Wrocławiem rozpętała się potężna burza z piorunami. Jeden z nich uderzył w zwieńczenie wieży kościoła świętej Elżbiety, doprowadzając do potężnego pożaru. I tylko dzięki heroicznemu wysiłkowi i walce z płomieniami wrocławskich strażaków udało się uratować znaczną część kościoła. Ale piętnaście lat później, w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym we wrześniu, ponownie płomienie pojawiły się na wieży kościoła garnizonowego. Wtedy także udało się opanować ten pożar i nie doprowadzić do spalenia całości budynku, ale już dziesiątego czerwca roku następnego, czyli tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego, po raz trzeci płomienie próbowały strawić budynek sakralny pod wezwaniem świętej Elżbiety. Od tamtych czasów całe szczęście już nic takiego strasznego się nie działo z kościołem garnizonowym i mam nadzieję, że tak już pozostanie. Natomiast Was zapraszam do odwiedzenia tego miejsca i podjęcia się trudu wejścia na sam szczyt, a jest to o wiele więcej schodów niż w przypadku kościoła Marii Magdaleny, gdzie znajduje się mostek Pokutnic. Natomiast trudy tego wejścia na pewno wynagrodzi Wam widok, który ujrzycie z tarasu widokowego wieży kościoła świętej Elżbiety. To na dzisiaj tyle. Trzymajcie się. Cześć!